Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: O czym to rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: Jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Pozostańmy jeszcze chwilę w postawie stojącej. Mam do Was wielką prośbę. Chcielibyśmy wraz z przystanią 12 teraz stanąć tutaj przed Wami, bo chcemy Wam posługiwać podczas tego czasu rekolekcji. Ale aby to skuteczne było posługiwanie, chodźcie wszyscy tutaj. Aby to skuteczne było posługiwanie, prosimy Was teraz o modlitwę za nas. Prosimy, abyście wyciągnęli swoją prawą dłoń w naszym kierunku i abyście, tak jak potraficie, przez chwilę ze swojego serca wypowiedzieli te słowa, które Duch wam podpowiada, aby z nas uczynił skuteczne narzędzia w głoszeniu prawdy o Jego miłości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Bardzo Wam dziękujemy, bo ta modlitwa była nam bardzo potrzebna. Usiądźcie. Dlatego, że jak się coś ważnego ma wydarzyć, a każde rekolekcje są takim ważnym czasem szczególnego działania łaski Bożej, to pojawia się mnóstwo trudności, mnóstwo przeciwności, mnóstwo pytań, czy warto i czy jest jakikolwiek sens. Ale zły podpowiada nam te myśli wtedy właśnie, kiedy ma się coś ważnego wydarzyć. Kiedy Bóg chce w sposób szczególny dotknąć swoją łaską ludzkie serca. I pewnie my nie będziemy oglądać tych owoców, tego działania Ducha Świętego, ale On uczyni coś wielkiego, ja w to głęboko wierzę. Przyszliśmy tutaj ze znakiem krzyża, bo ten krzyż nas łączy, bo ten krzyż jest tym spoiwem, które powoduje, że każdy z nas może tutaj, w tym miejscu poczuć się u siebie. Dlatego, że na tym krzyżu umarł Jezus. I to jest ten znak, ten symbol tej największej miłości. A każdy z nas pragnie być kochanym. Każdy z nas pragnie kochać. Dlatego też potrzebujemy tego krzyża. Potrzebujemy chwil, w których przytulimy się do tego krzyża. I po raz kolejny z serca wypowiemy: Panie Jezu, bądź ze mną w tym wszystkim, czego doświadczam, w tym wszystkim, czego nie rozumiem, co mnie przerasta, co jest ponad moje siły. Bo to ma tylko sens, jeśli będę się trzymał tego krzyża. Rekolekcje to czas, kiedy mamy się nawrócić. Rekolekcje ewangelizacyjne. To czas, kiedy mamy spotkać na nowo Chrystusa, mamy odświeżyć swoją relację z Nim. A może na nowo zbudować prawdziwą relację z Jezusem. Nie opartą tylko na formie i tradycji, ale na moim osobistym wyborze Jezusa jako Pana i Zbawiciela, jako kogoś najważniejszego w moim życiu. Może to będzie szansa do tego, żeby wrócić i uwierzyć w tę Jego miłość skierowaną do mnie, konkretnie, po imieniu. Ktoś powie, rekolekcje ewangelizacyjne, one powinny się odbywać nie dla nas, bo my chodzimy do kościoła, my tu jesteśmy.
Ale te rekolekcje również są dla nas. Bo dzięki temu, co tutaj przeżyjemy, my mamy pójść dalej i być tymi, którzy będą głosić Ewangelię wszędzie tam, gdzie Bóg nas posyła, do naszych rodzin, do naszych bliskich, do naszych miejsc pracy, do naszych szkół. Nieraz słyszę cierpienie ojca, matki, babci. Proszę księdza, ja tu dzisiaj jestem w niedzielę w kościele, ale moi bliscy pozostali w domu i nie wybierają się dzisiaj ani na mszę, ani na spotkanie z Chrystusem. Czemu tak się dzieje? Może warto dzisiaj, kiedy rozpoczynamy te rekolekcje ewangelizacyjne, zapytać samych siebie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ich nie ma tutaj? Bo przecież tak naprawdę jak można odrzucić miłość tak wielką, tak sprawdzoną, wypróbowaną? Tak się wydarza wtedy, kiedy ktoś nam pokazuje zniekształconą miłość Chrystusa, nieprawdziwą miłość Chrystusa. Mówi się często, dzisiejsze czasy są związane z kryzysem powołań. Tak mało ludzi idzie za Chrystusem, wybierając drogę powołania kapłańskiego czy zakonnego. I jedną z odpowiedzi na pewno jest to, że powodem tego jest moje byle jakie życie, moje, konkretnie moje jako księdza. Brak mojego nawrócenia. Bo trzeba sobie zadać pytanie, ile osób, patrząc na mnie, powie sobie, ja też chcę tak żyć, ja chcę jak on. Ja chcę mieć tę radość taką, jak on ma. Ja chcę mieć ten entuzjazm życia jak on. Jeździliśmy przez ostatnie dni od środy do piątku każdego wieczora na rekolekcje kapłańskie. Bo żeby mówić o rekolekcjach, trzeba najpierw je przeżyć. Żeby mówić o nawróceniu, trzeba najpierw się nawrócić. Modliliśmy się o to, abyśmy my mogli spotkać Chrystusa, abyśmy mogli doświadczyć Jego bliskości. Bo tylko wtedy, kiedy jej doświadczymy, będziemy w stanie przekonać kogokolwiek, że ma to wartość, że ta relacja ma sens. Kiedy słyszymy o kryzysie rodziny, małżeństw, że tak wiele osób rezygnuje z tej łaski sakramentu małżeństwa, to może dlatego, że tak byle jak się dzieje w naszych rodzinach.
Bracia i siostry, my dzisiaj, kiedy przychodząc do świątyni, przychodząc na to spotkanie, chcemy się wtulić w ten krzyż. Mamy wyjść jak Mojżesz po spotkaniu z Chrystusem w namiocie spotkania, rozpromieniony. Nasze oblicze ma lśnić miłością do Boga i do drugiego człowieka. A ci, których spotkamy, mają się pytać, skąd on to ma? Ona już dawno powinna się załamać, poddać, zrezygnować. Przecież ona ma tyle problemów w życiu. Skąd ona ma tą siłę? I wtedy nie musisz nikogo na siłę przekonywać, żeby poszedł i uwierzył w tę miłość, żeby poszedł i doświadczył obecności Boga we wspólnocie Kościoła. Tylko ten człowiek zapyta, kiedy pójdziesz następnym razem, bo ja bym chciał pójść z tobą. Ale to musimy mieć wypisane na naszych twarzach. Nasze twarze mają mieć wypisaną miłość. Spójrz dzisiaj wieczorem w lustro. Spójrz na swoją twarz i zobacz, czy widzisz tam miłość wypisaną na twoich ustach, na twoich oczach. Czy człowiek, którego spotkasz jutro w pracy, w szkole, na ulicy, w sklepie, zobaczy w tej twarzy miłość, która go podniesie, która da mu wiarę w to, że warto się podnieść, warto podnieść się ze swojej beznadziei, ze swojego takiego czy innego kryzysu. Warto uwierzyć w tę miłość, bo tylko dla tej miłości warto żyć. Tylko ta miłość jest w stanie nas przekonać o tym, że jesteśmy ukochanymi dziećmi Boga i nikt ani nic nie jest w stanie nam tego zabrać. Niezależnie od tego, ile mamy siwych włosów na głowie, na jakim etapie życia jesteśmy. Wszyscy jesteśmy dzisiaj wezwani do tego nawrócenia, do powrotu do Chrystusa, do powrotu do tej miłości, do wiary w to, że On jest w stanie przełamać wszystkie, nawet największe mury, które zbudowaliśmy między sobą. On jest w stanie nas połączyć. A dzisiejszy człowiek tak bardzo tego potrzebuje. On szuka, ale on szuka prawdziwych świadków. Nie urzędników w koloratkach. On szuka prawdziwych świadków miłości.
Którzy mówią o miłości i kochają. Mówią o przebaczeniu i potrafią przebaczać. On potrzebuje nas, mnie i ciebie. On chce nas podnieść, abyśmy z mocą wyszli z tej świątyni i abyśmy po raz kolejny uwierzyli, że warto i trzeba. Wierzysz w to? Wierzysz? Ale na pewno wierzysz. Wierzysz? Jeśli wierzysz, to dla Boga nie ma rzeczy niemożliwej. On dzisiaj pragnie dotknąć się swoją łaską. Podczas tej Eucharystii, gdzie daje nam siebie, gdzie daje nam się cały, chce z nami być tak blisko. Podczas wieczoru uwielbienia, gdzie możemy cieszyć się i napawać Jego obecnością. Ładować nasze życiowe, duchowe akumulatory, aby mieć siłę i odwagę, aby pójść dalej, aby pójść i głosić. Ileż to trudnych doświadczeń człowiek musi przejść w swoim życiu, aby czasami przez łzy, bezradność, bezsilność powiedzieć: wierzę. Wierzę tej miłości. Takie doświadczenie było udziałem naszego brata Tomasza, którego dzisiaj poprosiłem o świadectwo, aby powiedział o tym właśnie doświadczeniu, wtedy, kiedy ostatkiem swoich sił mówił: wierzę, ufam. Poproszę teraz Tomasza o to, aby powiedział nam o swoim doświadczeniu, o swoim przeżyciu związanym z obecnością Boga w jego cierpieniu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak już jak ksiądz Grzegorz powiedział, jestem tutaj po to, żeby powiedzieć wam, że warto się modlić. Warto prosić innych o modlitwę. I z tego miejsca też mam okazję podziękować wszystkim tym, którzy w chwilach próby, cierpienia po prostu modlili się za mnie. Także na początku podziękuję najpierw Panu Bogu, Matce Bożej, mojej żonie, moim dzieciom, przyjaciołom, znajomym i wszystkim tym ludziom dobrej woli, którzy w tamtym czasie, kiedy zachorowałem, po prostu się za mnie modlili.
Za miesiąc będzie rok, odkąd doświadczyłem tego cierpienia związanego z zachorowaniem na chorobę, którą powszechnie nazywamy COVID-19. W moim przypadku ta choroba przebiegała bardzo ciężko, można powiedzieć nawet wyjątkowo ciężko, bo przez tę chorobę spędziłem 53 dni w szpitalu, odwiedziłem 3 szpitale, 4 oddziały specjalistyczne. I kiedy wyszedłem ze szpitala i tuż po wyjściu poszedłem na taką pierwszą wizytę do profesora, żeby opowiedział, jak to wszystko wyglądało, jakie są wyniki moich badań. Wtedy dopiero sobie zdałem sprawę, w jak poważnym byłem stanie, bo on, nie ukrywając, powiedział: o, dostał pan drugą szansę. Nie wiemy, jak to się stało, ale dostał pan drugą szansę. Kiedy dzisiaj z perspektywy czasu patrzę na to wszystko, to ta szansa była, tak myślę, owocem modlitwy. Pierwszy taki trud, który przeżyłem i brak nadziei, to był w pierwszym etapie choroby, kiedy trafiłem do pierwszego szpitala, kiedy doktor prowadzący przychodzi i mówi, rozkłada ręce, ja już nic więcej nie mogę zrobić. W tym samym czasie wiem, że w mojej parafii sprawowana jest MszaŚwięta w mojej intencji. Kilka minut po tym, jak się zakończyła, ten sam doktor przychodzi i mówi: wie pan co? Coś drgnęło. Uda nam się pana przenieść do szpitala w Łodzi. Ja oczywiście w tym samym czasie, będąc bez sił, bo trudno jest mieć siły, nie mogąc złapać oddechu, modlę się tak jak potrafię, tak jak umiem, tymi modlitwami, które mam wyuczone. Aczkolwiek wtedy pamiętam, że najbardziej z tamtego okresu zapamiętałem tą modlitwę, która może przypadkowo, a być może nie całkiem, wpadła mi gdzieś tam na forach facebookowych ojca Dolindo: Jezu, Ty się tym zajmij. Modlitwa krótka, ale dla człowieka, który nie może mówić, jak najbardziej praktyczna do odmawiania. Nie ukrywam, że często tę modlitwę w tamtym czasie powtarzałem. Skuteczność modlitwy jest widoczna także w późniejszym okresie. Chodzi oczywiście w tym kolejnym szpitalu do takiego czasu, kiedy jestem już jakby wyleczony z wirusa, który zrobił ogromne spustoszenie w moim organizmie.
Natomiast cały czas w tym szpitalu jestem, jestem, inni wychodzą. Na oddział zakaźny przychodzą, wychodzą, a ja z jakiegoś powodu cały czas tam jestem. I mówię, no modlę się tak jak umiem, odmawiam różaniec, odmawiam koronkę do miłosierdzia Bożego, mam już trochę więcej sił, aczkolwiek cały czas przykuty do tlenu, do ściany z tlenem, więc znowu zaczynam tracić nadzieję. Jest nawet taki moment, kiedy doktor prowadzący mówi, wychodzi pan do domu. I przynosi mi papiery do podpisania, że wychodzę do domu. A ja mu mówię, że ale ja nie mogę wyjść, bo nie potrafię. Wystarczy, że się ruszam na łóżku, siadam, a tam tętno skacze na 200. Zaczyna mnie badać, wysyła na tomografię komputerową. Okazuje się, że są takie powikłania, o których tutaj też trudno mi mówić o wszystkich, ale wystarczy, że wymienię, że odma, rozedma. Potem w konsekwencji okazuje się, że jest pęknięte płuco i te płuca są jakby odklejone w wielu miejscach, więc sytuacja też jest taka nieciekawa. Oprócz tego, że były zajęte w ponad 90%, więc organizm jest bardzo osłabiony. Lekarz postanawia mnie zostawić, przesłać na oddział pulmonologiczny, ale wiecie Państwo, wtedy to jest ta druga fala, szczyt tej drugiej fali, kiedy dostać się na jakikolwiek oddział, to jeżeli ktoś był w szpitalu, to wie, że to graniczy z cudem. No ale ja tam jestem. Postanawiam coś zrobić i wtedy przypomniałem sobie o takiej modlitwie, o której znajomi, starsze panie w kościele, do którego uczęszczam, opowiadały, że jest taka modlitwa jak różaniec pompejański, nazywana inaczej nowenną pompejańską. Polega ona na tym, że przez 54 dni odbywa się modlitwa różańcowa, w czasie której odmawiamy wszystkie trzy części różańca. Można odmawiać cztery, natomiast z samej istoty chodziło o trzy części, ja odmawiałem cztery. Pierwsza część jest częścią błagalną, trwa 27 dni, druga dziękczynną trwa też 27 dni. I skąd widzę, że ta modlitwa jest skuteczna? Ponieważ wtedy, kiedy kończyłem pierwszą część błagalną, wyszedłem do domu.
Wyszedłem do domu 21 grudnia, po czym marzyłem, żeby wyjść na święta i święta spędzić z rodziną. Natomiast 24 w Wigilię kończyłem odmawianie tej pierwszej części błagalnej. Później już razem z rodziną mogłem odmawiać tą dziękczynną. Ale modlitwa różańcowa od tamtej pory towarzyszy mi każdego dnia w tej chwili. Być może było tak, jak w dzisiejszym czytaniu jest, że się źle modlimy albo za mało się modlimy. Być może Pan Bóg musiał doświadczyć mnie takim cierpieniem, takim doświadczeniem, żebym ja również coś zmienił, czyli nawrócił się i zaczął się więcej modlić. Także dziękuję księdzu Grzegorzowi, że zaprosił mnie tutaj do dania tego świadectwa na temat modlitwy i zachęcam Was, abyście każdego dnia wołali tak jak ja. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Dziękuję.